Tematem okładkowym najnowszego tygodnika Do Rzeczy jest synod o synodalności. Wielkie zgromadzenie papieża Franciszka, które ma głęboko przeobrazić Kościół. Zebrani w Rzymie biskupi, kardynałowie, świeccy debatują m.in. o kapłaństwie kobiet, o demokratyzacji Kościoła tak, żeby więcej do powiedzenia mieli w Kościele nie biskupi. Mówią o celibacie, o moralności seksualnej, która miałaby teraz stać się zupełnie dostosowana do rewolucji seksualnej 1968 roku. Mówią także o możliwych gremiach kontynentalnych, które miałyby sprawić, że to już nie biskupi w danym kraju będą decydować o sprawach wiary, ale biskupi na całym kontynencie. Ja w swoim tekście właśnie temu tematowi poświęcam najwięcej uwagi, bo chociaż wokół synodu o synodalności trochę w Polsce pisaliśmy i mówiliśmy, to mało kto zwraca uwagę na to, że ten wielki proces reformy Kościoła poważnie zagraża swego rodzaju suwerenności religijnej Polski. Może się okazać, że już niedługo powstanie swoista Unia Europejska Kościoła i polscy biskupi będą po prostu przegłosowywani przez niemieckich, belgijskich, holenderskich, francuskich biskupów, którzy nie patrząc na wrażliwość polskich katolików, nie patrząc nawet na doktrynę Kościoła, będą wprowadzać różne rewolucyjne nowinki. A my będziemy mieć w tym wszystkim tyle do powiedzenia, ile dzisiaj mamy w Komisji albo w Parlamencie Europejskim, czyli mówiąc krótko, niewiele. Wielkie wyzwania, przed którymi stanął Kościół katolicki w Polsce, wymagają wielkich odpowiedzi, zdecydowanego głosu polskich biskupów. Jest na rzymskim synodzie m.in. arcybiskup Stanisław Gądecki, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Wkrótce przekonamy się, na ile ten polski głos był w stanie zmienić rewolucyjny pęd synodu o synodalności. Temat będzie jeszcze często wracał i zachęcam Państwa do zapoznania się z tym artykułem, bo to, mam nadzieję, taka pigułka wskazująca na najważniejsze rewolucyjne elementy wielkiego procesu synodalnego. Ale oczywiście w tygodniku Do Rzeczy nie tylko sprawy kościelne. Bardzo wiele miejsca poświęcamy także kwestii wojny na Bliskim Wschodzie. Witold Repetowicz w tekście Palestyńsko-izraelski Armagedon pisze o możliwych reperkusjach tego wielkiego konfliktu. Mówi m.in. o możliwie nawet dziesiątkach tysięcy zabitych i to już w ciągu kilku zaledwie miesięcy po wybuchu tego konfliktu. Wskazuje Witold Repetowicz także na bardzo poważny problem dla Europy. No bo ci wszyscy Palestyńczycy, którzy będą przez Żydów wypychani ze strefy Gazy, mogą kierować się do Europy, a jak pisze Witold Repetowicz, będą prawdopodobnie wśród nich również terroryści, którzy będą nie tylko w żydowskie cele w Europie uderzać, choć i to już samo w sobie jest straszne, ale być może także w inne cele. Wielkie wyzwanie, nie wiadomo, czy Unia Europejska będzie w stanie mu się skutecznie przeciwstawić. O polityce migracyjnej pisze w tygodniku Do Rzeczy również Rafał Ziemkiewicz, wskazując na bardzo poważne problemy z polską polityką migracyjną. Jak pisze Rafał Ziemkiewicz, mamy dzisiaj tego rodzaju problem, że to wielkie korporacje sprowadzają do Polski zagranicznych pracowników, wielkie korporacje, którym pozwoliliśmy na różne rzeczy, na które polskim firmom nie pozwalamy. I to właśnie one zmieniają demograficzne, społeczne oblicze Polski. Jeżeli będziemy dalej pozwalać na to, żeby to się działo, Tylko i wyłącznie według ich dyktatu, no to niestety możemy wkrótce mieć takie problemy, jakie mają dzisiaj Francuzi, Niemcy czy Włosi. O tym pisze więcej Rafał Ziemkiewicz. Maciej Pieczyński zastanawia się z kolei nad tym, czy powstanie w Polsce jakaś ukraińska partia na uchodźstwie, bo jak wskazuje Pieczyński, takie ruchy są możliwe, o czymś takim się wśród Ukraińców mówi. A niestety poważnym problemem jest fakt, że mniejszość ukraińska w Polsce nie bardzo chce współpracować z polską prawicą, współpracuje raczej z lewicą, z liberałami i podobnie, to już dodaję od siebie, jak białoruska mniejszość niestety może stawać się takim skutecznym sojusznikiem tych sił lewicowo-liberalnych. Z tym też prawicowa polityka w Polsce powinna się zmierzyć i dać na to jakąś odpowiedź. Zuzanna Dąbrowska zastanawia się nad możliwymi reperkusjami tego wielkiego pedofilskiego skandalu YouTube'owego. W tekście Mroczny sekret polskich youtuberów Dąbrowska opisuje młodych polskich youtuberów, którzy zaraz obok swojego ekonomicznego sukcesu niestety splamili się, mówiąc krótko, wchodząc w jakieś kontakty seksualne z nieletnimi fankami. Skandal bardzo długotrwały, tuszowany, o szczegółach Zuzanna Dąbrowska. Łukasz Zboralski w tekście Elektryczne albo żadne zwraca uwagę na nowy podatek, jaki ma zostać nałożony w Unii Europejskiej na samochody z silnikami spalinowymi, oczywiście po to, żeby nakłonić wszystkich do rezygnacji z takich samochodów i żeby skutecznie wymusić zmianę na samochody elektryczne. A że to będzie mieć katastrofalne skutki dla środowiska, no to kogo to obchodzi? Liczy się tylko ideologia i oczywiście wielki biznes. Jak zwykle w tygodniku Do Rzeczy także wiele innych artykułów Piotra Semki o coraz trudniejszych polsko-niemieckich relacjach, Łukasza Warzechy, który odmalowuje możliwe scenariusze powyborcze, Wojciecha Golonki o tym, czy Polska powinna i dlaczego powinna wyjść z Unii Europejskiej, i także felietony, między innymi felieton Krystiana Kraciuka z PCH24. Serdecznie Państwu polecam tygodnik Do Rzeczy. W tym gorącym powyborczym czasie staramy się zwrócić uwagę także na te procesy, które poza Polską kształtują polską rzeczywistość, jak właśnie sprawy kościelne, jak sprawy na Bliskim Wschodzie. Kłaniam się, Paweł Chmielewski.